Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla wszystkich osób ze znaku Strzelca na grudzień dwa tysiące dwudziestego. Potem jeszcze na przyszły rok będziemy też robić. Na razie grudzień nas interesuje. Ja może jeszcze tego drugiego tygodnia nie będę pokazywać, bo to jednak potem będzie słabo widać. To na razie jest pierwszy tydzień. Pierwszy tydzień wygląda tak, że odchodzicie tu od czegoś. Odchodzicie od tego, co wam już nie służy, co się już wam zdezaktualizowało, co już wam jest niepotrzebne. Po prostu odwracacie się napięcie, odchodzicie. Możecie odchodzić od czegoś lub od kogoś. Ale wam tu na dobre to wychodzi. Bardzo, bardzo piękne karty macie, przede wszystkim spełnienia w materii, czyli pieniędzy wam tu nie powinno brakować, bo macie tutaj ogólnie rzecz biorąc taki dobrobyt, bezpieczeństwo materialne, macie też decyzyjność, zadowolenie macie, taką pewność siebie też, pewność siebie, zarządzanie sobą, swoim życiem, swoim otoczeniem w jakimś sensie też, co nie znaczy, że macie rządzić swoją rodziną, nie o to mi chodzi, tylko o, o takie zarządzanie swoim życiem, swoimi potencjałami. Tu bardzo, bardzo jest dobrze ten potencjał pokazany, że tu wy będziecie sobą zarządzać, ale najpierw od czegoś odejdziecie. Dobra, to lecimy dalej. Bo w materii macie bardzo ładnie takie spełnienie. O, macie jeszcze cesarzową. No dla tych, którzy chcieliby mieć dziecko, to jest potencjał na macierzyństwo, oczywiście, ale cesarzowa też mówi, tak jak cesarz, o dobrobycie, o stanie obfitości. To przede wszystkim wynika z wewnątrz. Żeby czuć ten dobrobyt na zewnątrz, trzeba najpierw sobie wytworzyć tą, ten stan obfitości i pełni wewnątrz siebie, czyli czuć się zadowolonym z tego, co jest, a wy tutaj potraficie, bo macie tą kartę zadowolenia z tego, co macie, z tego, co osiągnęliście. Bardzo dobre karty tu macie, za wyjątkiem tej czwórki kielichów, która mniej mi się podoba, ponieważ wy tu jesteście z czegoś niezadowoleni. Macie w pobliżu siebie osobę, która jest wam sprzyjająca, a odwracacie się jakby do niej tyłem. Jakoś tutaj skupiacie się na jakimś smutku, na jakimś rozczarowaniu, nie wiadomo z jakiego powodu, bo tu potencjały są rewelacyjne, jeśli chodzi o, przede wszystkim o sprawy materialne, ale nie tylko, bo cesarzowa to jest również karta twórczości, czyli wy tu możecie sobie kreować coś fajnego i będziecie faktycznie, chyba pójdziecie w tym kierunku, mówię chyba, no bo <laughs> tu widzę asamonat jeszcze, czyli coś nowego będziecie kreować, coś nowego będziecie tworzyć w materii, co też może wam dać nowe pieniądze, poprawę sytuacji materialnej po prostu. Bardzo dobrze to wygląda, bardzo dobrze, nie wiem skąd to niezadowolenie, no to jest karta uczuć, więc to wynika z was, to wy wybieracie sobie swoje uczucia, Nie wiem, na, na, na jakiej podstawie to macie. No może właśnie jakieś, jakoś tu nie jesteście zadowoleni z czegoś, z, w relacji z drugą osobą jakby. A może skupiacie się po prostu na smutku wynikającym z zupełnie czegoś innego. Nie, niekoniecznie, niekoniecznie musicie widzieć winę tej osoby jakąś, że, że ona was nie zadowala. To może wynikać z tego, że wy sami siebie tutaj nie do końca zadowalacie w tym momencie, mówię, bo pozostałe karty mówią o tym, że jesteście zadowoleni. Tylko te, ten jeden moment tu jest taki. To nie jest tak, że cały grudzień taki ma być. To jest tylko jeden moment jakiegoś tutaj niezadowolenia i dobrze by było z tej energii wyjść, bo potencjały to wy macie rewelacyjne wręcz, rewelacyjne. No jak na czas kryzysu, to ja bym chciała mieć takie potencjały, a ja takich nie mam. <laughs> No macie to możliwość nowej kreacji, nowego działania, nowej pracy, bo tutaj ewidentnie jest mowa o nowej pracy lub nowego zarobkowania w jakikolwiek sposób, bo to nie musi być praca na etacie wcale. No ale tutaj jakiś konflikt, to może być konflikt wewnętrzny, może być zewnętrzny. Często jest tak, że konflikt wewnętrzny jakoś tam się odbija na zewnątrz, więc to też może prowadzić do konfliktu zewnętrznego. No jakieś zmagania, jakieś zmagania czy to z losem, czy z innymi ludźmi, które prowadzą do impasu. Czyli czy warto poświęcać uwagę tym zmaganiom, tym kłótniom, tym konfliktom? No nie bardzo warto, bo prowadzą do impasu, ewidentnie, więc dobrze by było wyjść z tej energii konfliktu. I macie tutaj koło fortuny. Koło fortuny tu macie, no właśnie. Hmm. Czyli zmiana. Koło fortuny, czyli zmiana. Dobrze. To jeszcze tutaj w jakim kierunku ta zmiana pójdzie? Ta zmiana pójdzie w kierunku mocy, czyli wasza siła zwiększy się, wasza odwaga zwiększy się. Yy, co jeszcze? No jeszcze tutaj weźmy jakąś kartę, zobaczmy, co tam jeszcze się zwiększy. Yy, pójdziecie w kierunku celu, w takim szybszym tempie. Momencik. Zobaczmy, co tam jeszcze się stanie. Jeszcze, w jakim kierunku jeszcze pójdzie ta zmiana. W jakim kierunku jeszcze? No tu pracowitość jest też pokazana. Wasza pracowitość. Hmm. I zrównoważenie, czyli to wszystko idzie w kierunku do dojścia do większej równowagi, do większej siły, do szybszego dojścia do celu, z tym, że tutaj trzeba troszkę wyluzować, bo tutaj karta przestrzega przed takim, przed taką przesadną szybkością, przed takim przesadnym naciskiem. Czyli tu trzeba wyluzować.
Jak wyluzujecie, to tutaj jesteście w stanie osiągnąć wasz cel, przede wszystkim równowagę jesteście w stanie osiągnąć, ale jak osiągacie równowagę, to i cel osiągacie również. No dobrze, to jak jest, z czego najbardziej będziecie się cieszyć w tym przyszłym roku? Zobaczmy. W tym przyszłym roku macie asa kielichów, czyli asa radości. Czyli najbardziej będziecie się cieszyć z radości, można by powiedzieć, ale to jest takie trochę masło maślane, więc ja tu powiem troszkę więcej. Tu może, jest możliwość nowego związku, czyli nowa miłość w przyszłym roku może do Was przyjść, no bo spełnienie w materii to Wy już tutaj macie w, w tym roku. Czyli tutaj w przyszłym roku będziecie się skupiać na uczuciach, jakaś nowa miłość, nowy związek, ale mogą być też nowe pomysły. Yy, mogą być to nowe pomysły twórcze, które będziecie realizować z radością i entuzjazmem. Mhm. Bardzo ładnie, bardzo ładnie tutaj się zapowiada przyszły, ale to jest oczywiście jedna, jedyna karta na przyszły rok, bo więcej kart to będziemy wykładać dopiero za, za jakieś kilka dni może na przyszły rok. To jest tylko jedna karta, żeby pokazać, co tam w tym przyszłym roku Was takiego, no najbardziej miłego, coś miłego sercu, czyli albo nowy związek, albo kreacja. Kreacja, jakieś nowe pomysły, nowe inspiracje przyjdą. Będziecie się z tego cieszyć, będzie to Was napawać jakimś entuzjazmem, ym, optymizmem też. Macie szansę zrealizować swoje marzenie. Czy je zrealizujecie tam w jakim stopniu, no to będziemy już w następnym czytaniu patrzeć. Już niedługo na nowy rok będzie takie większe czytanie. W każdym razie tutaj ta radość się pokazuje na przyszły rok, także tego się trzymajmy. Spełnienie w materii jest, są nowe możliwości pracy, czy nowego biznesu, czy nowego zarobkowania w jakikolwiek sposób. Zmiana idzie w kierunku pozyskania waszej większej mocy, większej witalności jeszcze. Chociaż tutaj no, są to karty wystarczająco witalne, to nie jest tak, że wy tu nie macie witalności, no ale tam była też jedna karta impasu wynikająca z tego konfliktu tutaj, więc tutaj zmiana znowu idzie na lepsze. Tego się trzymajmy. Oby ta radość tutaj była jak największa w tym nowym roku. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.